Czternaste Powiatowe Forum Organizacji Pozarządowych w Alwerni. To wydarzenie, które na stałe wpisało się w kalendarz najważniejszych imprez społecznych w naszym regionie. To spotkanie jest przestrzenią dialogu pomiędzy sektorem pozarządowym a sektorem publicznym. Okazją do wymiany doświadczeń, podsumowania dotychczasowych działań, a także rozmów o przyszłych inicjatywach na rzecz mieszkańców powiatu chrzanowskiego.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na czternastym Powiatowym Forum Organizacji Pozarządowych.
Witamy serdecznie przedstawicieli władz samorządowych powiatu chrzanowskiego, gminy Alwernia, gminy Babice oraz przewodniczącego Rady Powiatu Chrzanowskiego. Niezmiernie miło nam powitać również laureatów poprzedniej edycji Nagród Starosty Chrzanowskiego Optimo Modo oraz Bonum Facere.
Od dwa tysiące dwunastego roku organizujemy Forum Organizacji Pozarządowych. E, to jest wynik pracy właśnie Rady Działalności Pożytku Publicznego. To była jedna z pierwszych inicjatyw tej Rady. Chcieliśmy, czy też inicjatorzy chcieli stworzyć takie miejsce i taki czas, żeby spotkać się, e, pewną refleksję poczynić na temat tego, jak nasze organizacje, jak ludzie skupieni wokół tych organizacji działają w powiecie chrzanowskim. Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie, ale tak naprawdę dziękuję, Szanowni Państwo, wszystkim Wam, przedstawicielom organizacji pozarządowych, za trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku wytężonej pracy.
Tradycyjnie podczas forum wręczono nagrody starosty chrzanowskiego Optimo Modo, przyznawane organizacjom pozarządowym, które wyróżniają się aktywnością i zaangażowaniem w życie społeczności lokalnej. Nagroda ta trafia do tych stowarzyszeń i fundacji, które działając na terenie powiatu w szczególny sposób przyczyniają się do rozwoju społeczeństwa obywatelskiego. W tym roku główne wyróżnienie otrzymała Fundacja Viribus Unitis, połączonymi siłami.
Ale nie będę dziś skromna. Uważam, że robimy rzeczy wielkie dla wspaniałych ludzi, którzy są niepełnosprawni, ale są cudowni. I dlatego cieszę się, że tu jestem i cieszę się, że zostaliśmy dostrzeżeni. Dziękuję jeszcze raz całej kapitule za to wyróżnienie i myślę, że to jest taki dla nas też kop, żeby jeszcze więcej pracować. Dziękuję pięknie.
Ponadto przyznano także wyróżnienia honorowe, które powędrowały do Stowarzyszenia Sympatyków i Przyjaciół Kwaczały, Stowarzyszenia Sympatyków Grojca, Stowarzyszenia na Rzecz Poręby Żegoty.
Podczas forum wręczono również nagrody starosty chrzanowskiego Bonum Facere, przyznawane osobom, które w sposób szczególny przyczyniły się do rozwoju społeczeństwa obywatelskiego w powiecie chrzanowskim. To wyróżnienie jest wyrazem uznania dla pracy, pasji i zaangażowania w budowie więzi społecznych i wspieranie lokalnych inicjatyw. W tym roku laureatami zostali Radosław Bąk, Wanda Białka, Monika Fik, Edward Górecki, Wiesława Molik-Bąk, Piotr Świstak, Anna Stryczek. Czternaste Powiatowe Forum Organizacji Pozarządowych było nie tylko okazją do wręczenia nagród, ale przede wszystkim do uhonorowania ogromu pracy i serca wkładanego w działalność na rzecz lokalnej społeczności.